Cześć, dzień dobry, mam na imię Marta, witam Was na moim kanale i zapraszam Was na wróżenie z fusów i stawianie tarota. Brzmi to być może trochę tajemniczo i enigmatycznie, to wróżenie z fusów i stawianie tarota, natomiast już tłumaczę, z czym tu dzisiaj do Was przychodzę. Dzisiaj opowiem Wam o kilku książkach, których jeszcze nie czytałam, ale którym przewiduję, które mają bardzo dużą szansę dostać ode mnie tę najwyższą ocenę i stać się ulubieńcami. Więc dzisiaj nie podzielę się z Wami poleceniami, bo nie jestem w stanie powiedzieć, czy te książki polecam, czy nie, właśnie przez to, że wciąż na mnie czekają, ale przychodzę się dzisiaj podzielić z Wami taką moją ekscytacją związaną właśnie z czytaniem, z książkami, które gdzieś tam mam na radarze. Więc ja dzielę się z Wami moją ekscytacją dotyczącą tych książek, ale też bardzo bym chciała, żebyście się Wy ze mną podzielili. Jeśli tę książkę czytaliście, podzielcie się opinią. Jeżeli jakoś kojarzycie mój gust czytelniczy, to możecie obstawiać, czy to faktycznie będzie dla mnie pięć gwiazdek. Możecie sobie zrobić z tego taką zabawę, tylko proszę nie mieszać w to bookmacherów i pieniędzy. A ja tymczasem przechodzę do rzeczy. Opowiem Wam o tych tytułach, opowiem Wam, co tam w tych książkach ma się dziać, z tego oczywiście, co mi wiadomo, bo niestety nie mam tego jak zweryfikować jeszcze. I też opowiem Wam o tym, dlaczego wydaje mi się, że te konkretne tytuły skradną, skradną moje serce i znajdą sobie w nim specjalne miejsce. Pierwsza książka, o której chcę Wam opowiedzieć, to jest tytuł W północnym lesie autorstwa Daniela Masona w tłumaczeniu pana Macieja Studenckiego. Zacznę może tutaj od powodu, dlaczego ta książka może mi się spodobać. Ona bardzo, ale to bardzo kojarzy mi się z Mokradłami z serii skandynawskiej, z Mokradłami, które w zeszłym roku były najlepszą książką. I właśnie w Północnym lesie z tego opisu bardzo wydaje się być czymś podobnym. Składnia w tym zdaniu była koszmarna. Wydaje się być czymś <laughs> bardzo podobnym właśnie do książki pani Marii Turczaninow. Ta książka ma opowiadać o miejscu, o pewnym żółtym domu i ludziach, którzy przez ten żółty dom, przez to miejsce właśnie się przewijają na przestrzeni lat. I mimo że ci ludzie tam są, to wcale nie są w tej historii najważniejsi, bo najważniejszy jest właśnie ten dom, to miejsce. Najważniejsza jest natura i przyroda, która go otacza i ponoć te opisy, ten klimat właśnie zbudowany tą naturą i tą przyrodą ponoć jest magiczny z tego, co, co gdzieś tam widziałam czy słyszałam w opiniach. I to też jest coś, co, co budzi we mnie dużą ekscytację. I ten żółty dom ma być takim miejscem z duszą, takim miejscem, który wszelkie te historie, które się w nim wydarzyły, właśnie te przeżycia ludzkie, mają się kumulować, mają się zbierać i właśnie duszę tego domu stanowić. Mają być jakieś duchy, jakieś paranormalne sprawy, jakieś, nie wiem, leśne wróżki, duszki, skrzaty i tak dalej, i tak dalej. Więc jeśli znacie Mokradła, no to na pewno widzicie już te jakieś podobieństwa. Z jednej strony mamy miejsce, które jest ważniejsze niż ludzi, miejsce, które zbiera te historie, miejsce, które trwa i które w jakiś sposób na to życie ludzkie wpływa. Do tego ma tam być zbudowany magiczny klimat. Chodzi mi tutaj przede wszystkim o tym, czego się naczytałam na temat opisów przyrody w tej książce, ale też na co zwróciłam uwagę, w jednej opinii tylko to znalazłam, więc też jest mi to trudno zweryfikować, to to, że forma tej książki jest dosyć specyficzna, bo mamy fragmenty, które naśladują powieść romantyczną, mamy jakieś listy, mamy ponownie fragmenty, które mają przypominać powieść sensacyjną, a ja też lubię książki, które trochę się tą formą bawią i które trochę poza jakieś ramy gatunkowe, ramy formalne wychodzą. Więc pierwszy tytuł, któremu przewiduję pięć gwiazdek albo przynajmniej cztery z hakiem, to jest właśnie W północnym lesie. Kolejna książka, kolejny tytuł, o którym chcę Wam opowiedzieć, to jest książka, którą wpisałam sobie na tę swoją listę dwudziestu pięciu książek na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Nie poruszajmy tego tematu, proszę. Przejdźmy do tytułu Shuggie Bain. Shuggie Bain autorstwa Douglasa Stewarta w tłumaczeniu pana Krzysztofa Cieślika. Ta książka prawdopodobnie swoim smutkiem i panującą w niej wszechobecną beznadzieją i, i bezsilnością mnie pokona i mnie rozwali. Tak, tak się spodziewam. Spodziewam się takiego mojego odbioru tej książki. Ta książka ma być o chłopcu, który gdzieś tam z góry jest skazany na porażkę, gdzieś z góry jego życie jest skazane na beznadzieję. I z tego, co się orientuję, to autor też tutaj sporo czerpał z własnych doświadczeń, bo sam się wychował w latach osiemdziesiątych w Glasgow, gdzie polityka w wyniku pewnych decyzji politycznych ta klasa robotnicza no, pogrążyła się w nędzy, też wtedy bardzo wzrósł odsetek używania wszelkiego rodzaju substancji odurzających, alkoholu. I właśnie tytułowy Shuggie Bain ma być dzieckiem z, nawet nie wiem na ile całą rodzinę, a na ile tylko matkę. Wydaje mi się, że, że to jednak jest samotna kobieta, która właśnie też choruje na chorobę alkoholową, też jest uzależniona od alkoholu. I Shuggie Bain, mimo że jest dzieckiem, mimo że jest chłopcem, to jest zmuszony dorosnąć znacznie wcześniej niż powinien. Więc widzicie, z tej książki, z opisu tej książki bije absolutna beznadzieja i bije absolutna bezradność. Ja nie chcę powiedzieć, że lubię, ale książki, w których ja czuję niesprawiedliwość, z którą ani ja, ani bohater nic nie możemy zrobić, to są książki, które we mnie budzą najwięcej emocji, które gdzieś u mnie w środku najbardziej smucą, najbardziej mnie frustrują. A jak książka budzi we mnie emocje, to to są zwykle te książki, które ja oceniam najwyżej. Jeżeli jakaś książka doprowadzi mnie do płaczu, to ona już ma, <laughs> powiedzmy, że zagwarantowane te pięć gwiazdek. A ja nie płaczę często na książkach, nie wiem, czy się rozpłaczę na Shuggiem Bainie, natomiast no prawdopodobnie będzie to trudne emocjonalnie. Też to, co tutaj jest dla mnie istotne, to jest właśnie ten wątek historyczny, o którym już wspomniałam, bo ja też lubię w książkach widzieć takie zwykłe, najzwyklejsze życie jakiegoś szarego człowieczka właśnie na tle jakichś wydarzeń historycznych, a najgorzej to już jak te wydarzenia są trudne i wpływają w sposób negatywny na życie bohatera I bohater nic nie może z tym zrobić, bo rzeczy się po prostu dzieją. Więc no, myślę, że Shuggie Bain też będzie dla mnie jedną z takich książek, które gdzieś tam będę wspominać również lata później. Następną książką, o której Wam opowiem, to jest książka bardzo popularna w ostatnich miesiącach, książka, która zdobyła nagrody, która na Goodreadsie też była bardzo popularna, gdzieś tam się pojawiała w tych rankingach pod koniec zeszłego roku. I mówię tutaj o Jamesie. James autorstwa Percivala Everetta w tłumaczeniu pani Kai Gucio. Ta książka ma być reinterpretacją przygód Hucka Finna i chociaż ja Hucka Finna nigdy nie czytałam i nie bardzo w ogóle znam tę historię, ale też z tego, co czytałam na temat tej książki, z tego, co słyszałam na temat tej książki, nie czuję potrzeby poznawania historii Hucka Finna, dlatego że ta książka jest reinterpretacją, która skupia się właśnie na postaci Jima, czy też Jamesa tytułowego. Jamesa, który był niewolnikiem, ale z tej niewoli udało mu się uciec. Ma to być powieść przygodowa, ale taka, która oferuje coś więcej niż po prostu dynamiczne wydarzenia, bo mają tutaj też być rozważania na temat tożsamości, na temat wolności. Też jak słyszałam o tej książce od, od kilku osób, jak sobie czytałam, to z kolei bardzo mi się skojarzyło z Washingtonem Blackiem. To też jest właśnie książka o chłopcu, o niewolniku, który z tej niewoli się wydostaje i który potem właśnie jakoś to swoje życie musi, musi ogarnąć, że się tak wyrażę. To, co też ma być w Jamesie i co myślę, że tylko dorzuci do tej pozytywnej oceny mojej tej książki, to jest rozważanie na temat języków. Ja na języki jestem troszkę skrzywiona, że tak to, że tak to ujmę. Natomiast w tej książce ma być takie rozważanie o języku jako narzędziu budowy tożsamości, ale tożsamości nie tylko w znaczeniu takiej własnej tożsamości, tożsamości, z którą ja sama tutaj wewnątrz gdzieś się identyfikuję, ale też ta książka ma poruszać temat języka jako narzędzia do budowania swojego wizerunku, do budowania swojego jakiegoś imago i tożsamości, którą odbiorą inni. I właśnie takie rozważania na temat języka, ale też właśnie na temat tożsamości, na temat tego, co ją buduje, jak ją buduje, czy ja ją mogę zbudować sama, na temat jakiejś ludzkiej wolności i, i walki o tą własną tożsamość, nawet kiedy ona jest nam odbierana, bo z tego co wiem, to właśnie tutaj ci niewolnicy mają tworzyć jakiś język po to, żeby mm, panowie ich mieli za głupszych, coś takiego, ale jednocześnie jak są w swoim gronie, to już używają innego języka, więc z jednej strony ta tożsamość jest im odbierana, ale no właśnie, na ile ona jest im odbierana, a na ile oni pozwalają ją w jakiś sposób sobie odbierać, żeby po prostu tę prawdziwą tożsamość ukryć. Nie wiem, ja sobie teraz gdybam, ja sobie teraz trochę popłynęłam być może w tym moim gdybaniu. Jeśli tylko czytaliście Jamesa, to proszę dajcie mi znać, czy, czy jestem chociaż blisko. O następnej książce opowiem dosyć szybko, chociaż sama ta książka szybka na pewno nie będzie, bo ona ma coś koło osiemset sześćdziesiąt stron, ale wydaje mi się, że ona też będzie bardzo mm, statyczna i niewiele się tam będzie działo. Ja lubię książki o życiu, ja lubię książki, w których niewiele się dzieje. Lubię również sagi rodzinne, bo właśnie um, Tym gatunkiem są Drwale od Annie Proulx. Drwale, czyli saga rodzinna, która dzieje się w Kanadzie. Z tego co wiem, to ona się tam ma rozpiąć na jakieś trzysta lat. Ona zaczyna się jakoś pod koniec siedemnastego wieku, z tego co kojarzę, a kończy w roku dwa tysiące dziesiątym, dwunastym, coś takiego. I jako że ja lubię sagi rodzinne, jako że ja lubię powieści o zwykłych, szarych ludziach, którzy po prostu sobie żyją, a jeszcze jak w tle dzieje się historia i podejrzewam, że tutaj będzie to miało miejsce, no bo jednak mamy tutaj, słuchajcie, trzysta lat wycinka, nie? Tutaj to jest rozpięte, więc ta historia w tle na pewno będzie. No to wiecie, mi wiele do szczęścia więcej nie trzeba, um, nie trzeba dawać. Oczywiście musi mnie jeszcze to ludzkie życie po prostu urzec, te historie przedstawione muszą mnie urzec, tak samo też jak styl pisania, a z tego co się orientuję, to Annie Proulx, ona cieszy się taką reputacją takiej gawędziarki. Wiele widziałam opinii, nawet nie tylko na temat Drwali, ale również innych książek autorki, że ona się tak snuje przez tę historię i, i nas tak prowadzi niespiesznie. I tu jest, wiecie, cienka granica między niespiesznością i gawędziarstwem, a laniem wody i przedłużaniem i przynudzaniem. Ale no Annie Proulx ma na tyle um, dobrą reputację i no, wydaje mi się, że jest jedną z najważniejszych współczesnych pisarek. Myślę, że mogę tak powiedzieć. No to nie sądzę, żeby miała tendencję do przynudzania i przedłużania. Więc Drwale to jest kolejny tytuł i następny tytuł to jest z kolei zupełnie coś innego, bo idziemy już w rejony fantasy. Fantasy, horrory, znowu powieść historyczna, więc niezły miks. I opowiem Wam teraz o książce pod tytułem Dwa ognie, autorstwa pana Christophera Bullmana. To ma być miks powieści historycznej, horroru, właśnie jakiegoś fantasy, powieści drogi. Więc to brzmi bardzo ciekawie. Ma być mroczno, ma być ciemno, ma być strasznie. Jednocześnie ma być to wymieszane z czarnym humorem. Fabuła tej książki ma polegać na tym, że Bóg porzuca świat, stwierdza, że ja już, ja już co miałem zrobić, to zrobiłem, idę na, idę na emeryturę. I z tej okazji korzysta Lucyfer. Korzysta Lucyfer, który podejrzewam, że chce przejąć władzę nad światem i tym polem walki właśnie o świat staje się ten wymiar ludzki. Wymiar ludzki, w którym poznajemy głównego bohatera, chyba Tomasa. Czy ja sobie to zapisałam? Nie zapisałam, ale wydaje mi się, że gdzieś mam tu w głowie jakiś neuron, który podpowiada mi, że <laughs> nazywa się on Tomas, który był rycerzem, ale no, okrył się hańbą. Aha, bo chyba jeszcze nie powiedziałam, to ma być w ogóle w średniowiecznej Francji ma się rzecz dziać. Więc mamy rycerza, który ma się kierować honorem, ale w jakiś sposób Tomas okrył się hańbą i trafia na dziewczynkę, na dziewczynkę, która jest wybrańcem, jest tym wybrańcem, która ma misję i którą musi odprowadzić do jakiegoś miejsca, chyba tam był Avignon, żeby właśnie tej misji dokonać. I z tego co wiem, to ta misja ma dać mu szansę na odkupienie się, więc to nie jest tak, że on po prostu stwierdza, dobra, odprowadzę jakąś przypadkową ośmiolatkę, tylko faktycznie on też ma w tym swój interes. I właśnie ta dziewczynka z tą misją ma uratować nie tylko tego rycerza, ale też ogólnie całą ludzkość. Nie mam pojęcia, jaka będzie tam dynamika pomiędzy tymi bohaterami, ale myślę, że ona tutaj, jeśli będzie to dobrze zrobione, to też doda to do mojej oceny. I to jest książka, na którą jestem bardzo nakręcona. Ja ją sobie kupiłam jakiś czas temu na Vinted i patrzę na nią teraz. I no, ja powiem szczerze, tylko czekam na takie długie jesienne wieczory, żeby się za nią zabrać, żeby tak, wiecie, siadać, jak już jest ciemno i sobie tak ją czytać przy takim lekkim, przygaszonym, ciepłym świetle i, i też sobie zrobić taki trochę mroczny klimacik. Być może niektórzy stwierdzą, że sobie romantyzuję czytanie tego horroru. Zgodzę się. <laughs> Tak, romantyzuję sobie trochę czytanie tego horroru, natomiast no, jestem podekscytowana i nie mogę się doczekać. I kolejna książka to jest taka książka z gwiazdką, bo ona jeszcze nie wyszła na polskim rynku. Z tego, co gdzieś tam ptaszki ćwierkały i doćwierkały do mojego ucha, ona ma wyjść jakoś w dwa tysiące dwudziestym szóstym. Tak, tak mi się coś kojarzy. I mówię tutaj o książce pod tytułem Nirvana autorstwa Tommy Wieringa. To jest znowu książka, w której bardzo dużą rolę pełni historia. To jest znowu powieść rodzinna. Nie wiem, na ile saga, na ile to będzie rozpięte gdzieś tam na pokolenia. W każdym razie rodzina jest w centrum wydarzeń, a w centrum wydarzeń dokładnie jest dziadek. Jest dziadek, który w przeszłości podczas drugiej wojny światowej walczył po niemieckiej stronie, ale potem te strony zmienił i dołączył do ruchu oporu. I po wojnie, po odsiadce w więzieniu, zajął się przemysłem chyba naftowym, z tego co kojarzę. I w linii czasowej tu i teraz obserwujemy jego wnuków, braci, chyba nawet bliźniaki. Jeden z tych braci jest artystą, który przyjeżdża, nie wiem, czy do domu dziadka, czy do jakiejś innej posiadłości rodzinnej, gdzie trafia na, nie wiem, czy jakieś pamiętniki, czy w każdym razie trafia na jakieś przedmioty, które poz- pozwalają mu na nowo odczytać, odkryć historię tego dziadka. I jednocześnie ten sam wnuk, ten, który jest artystą, średnio jest zainteresowany w kontynuowaniu tego biznesu rodzinnego, który właśnie dziadek rozpoczął, ale z kolei jego brat bliźniak, który ma na imię tak samo jak dziadek, bardzo prężnie w tym biznesie działa. Więc podejrzewam, że tu będzie grzebanie w przeszłości, ale będzie też grzebanie w teraźniejszości, będzie odkrywanie kłamstw i odkrywanie prawdy, która być może do tej pory była ubierana w jakieś inne słowa i być może była przedstawiona inaczej, niż faktycznie to miało miejsce. Więc znowu mamy rodzinę, mamy pokolenia, mamy wielką historię w tle. Myślę, że taki wzór y, można znaleźć. Jak sobie też pomyślę o książkach, którym już dałam te pięć gwiazdek, no to na przykład było to Pachinko, gdzie co mamy? Rodzinę i co mamy? Wielką historię w tle. Więc jakiś wzór faktycznie można znaleźć wśród tych książek, którym którym daję lub którym podejrzewam, że dam te pięć gwiazdek. I to są wszystkie książki, o których chcę Wam opowiedzieć. Wszystkie na ten moment, które w tej chwili mam na radarze, bo myślę, że na pewno jest więcej pozycji, które gdzieś tam zakładam, że uderzą w ten konkretny punkt w moim serduszku. Natomiast, tak jak mówię, na ten moment interesują mnie te. Dajcie znać, czy je czytaliście, opowiedzcie mi coś o nich, opowiedzcie mi, czy trochę popłynęłam z tymi opowieściami o tych tytułach, czy faktycznie gdzieś tam jestem blisko. No i przede wszystkim, jak bardzo Wam te książki się podobały. Serdecznie dziękuję Wam za czas, za uwagę. Życzę Wam miłego dnia, nocy, wieczoru, kiedykolwiek to oglądacie i widzimy się następnym razem. Trzymajcie się!